Witam was bardzo serdecznie z tej strony Czarsonus, a dziś zajmie dzisiaj kolejny, bo to już chyba szósty odcinek z serii z FNAFa, nasze ukochane, wasze. Wiem, że to lubicie. Wiem, że lubicie, jak robię z siebie debila. Więc będę! Ogólnie usunąłem przez przypadek mieczyk, który był przez całą serię. Tamten legendarny mieczyk, tylko zbrojka. Game od zero, no i co? Jedyneczka i luci. Nie, nie tędy jeszcze. Tu najpierw. Ale bo tam jest ten papet walony chyba. A on z takiego daleka wy... wykrywa mnie. No i śmiecie mi tu kampią. Dobra, walić to. Dobra, ja się boję ogólnie tego... No i co drzesz ryja? Freddy fa... O nie, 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 bo Boniacz po mnie idzie. Boniacz po mnie idzie. Dobra, chodź jeszcze panieneczko, dokończycie. Aha. A jednak wracasz, gnojku. Dobra. Eee, mamy pizzę. Lecimy. Dobra, tylko papet i boniacz. Dobra, zrobię to. Zrobię to. O, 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 nie, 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 nie. O, o, ku... A jeszcze ślepy zaułek. Padłem jakiś... Nie, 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 nie. Nie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, mordy. Spokojnie. Dobra, dobra, mam miecz. Dobra, wywalać tu śmiecie. Bo jak znowu kliknę Q zamiast W, bo zrobię takiego misklika. Dobra, rozwaliłem to, co najgorsze. Teraz tylko coś mi.
Nie mogą przez te drzwi przychodzić. No chodźcie tu, śmieci. Na serio jest taki słaby? No co oni mi robią? O, on mnie bije! E, gdzieś Scott mi się zrespił. Dziwnie to. Nie wiem czemu, zrespił mi się gdzieś Scott. Ja na koniec serii dopiero zamierzam się zmierzyć ze Scottem. Znaczy bossem. Bo ja go nie dałem do głosowań. Jakiś dziwny w ogóle dźwięk słychać. Dobra. No to co? Widzimy się w kolejnym filmie. No i...